Jakie małe wiaderko Maltesers, jak dla karalucha. Hmm. A ja mam średnie wiaderko. Wow! O tak, dostałam gigantyczne wiaderko pysznych Maltesers. A Wednesday, twoje jest takie malutkie. I co z tego? Za to moje będą pyszne. I już nawet wymyśliłam, jak je zjem. Użyję słomki. O tak, to działa. Pyszne, czekoladowe, super. Mike, teraz ty. Tak, zgadza się. Też wpadłem na pewien pomysł. Mam w plecaku fajny zestaw zjeżdżalni. Zaraz go złożę. Świetnie. Gotowe. Wszystko złożyłem. I zaraz wrzucę tu pierwszego Maltesers. Ale fajnie zjeżdża. A na dole będę na niego czekał, gotowy, żeby go zjeść. Mmm, ale pyszne. Muszę szybko wrzucić więcej Maltesers. No dalej, moje ulubione czekoladowe kuleczki. Normalnie jestem geniuszem. Faktycznie to wygląda super.
Oh my.
Mniam, mniam. Chcę więcej, więcej tych słodkości. Co, już się skończyły? Mm, wkurzyłem się. Enid, teraz ty. Dobra. Mm, mam nie tylko ogromne wiaderko, ale same Maltesers są wielkości mojej głowy. Mm, a jakie pyszne! Natychmiast podziel się z nami. I jeszcze czego? Nie zamierzam się dzielić. Te czekoladowe kulki są tylko moje. Co to, to nie. Jeśli Enid nie chce ich dać, to zabiorę je podstępem. Muszę zrobić dziurę w stole i będę potrzebować do tego palnika. Świetnie, udało się. Ej, gdzie są moje Maltesers? Wednesday, jak ci nie wstyd? Wybacz, nie mogłam się powstrzymać. Jakie małe płatki i mleko! A moje są w sam raz, ale tęczowe płatki średnio mi pasują. A ja znowu mam wielkie szczęście! Dostałam ogromną paczkę! O, Mike, zaczynaj ze swoją porcją dla lalek! Oddajcie, to moje! Mam pewien pomysł. Ponieważ mam malutką porcję, to muszę ją zjeść jak należy. Mały stolik, mały talerzyk i malutka serwetka. Otwieramy paczkę płatków i wsypujemy je do miski. Jakie urocze! Następnie wlewamy mleko. To wygląda bardzo apetycznie. Bardzo chcę ich spróbować. Mmm, ale pyszne.
Są bardzo dobre. Skończyłem. Wednesday, teraz ty.
Let's go.
I już przygotowałam swój ulubiony czarny talerz i łyżkę w kształcie łopaty. Wsypujemy płatki, zalewamy je mlekiem. Rączka, do mnie. Potrzebuję twojej pomocy. Nakarm mnie. Mmm, dobre. Daj mi jeszcze jedną łyżkę. O matko, co to za ręka? To rączka, jej przyjaciel, nie bój się. Dziękuję ci za pomoc, rączko. To było bardzo smaczne. Zabieraj talerz. Enid, teraz ty. Hurra, w końcu moja kolej. Jestem taka głodna. Tak, mam pewien pomysł. Potrzebuję talerza odpowiedniej wielkości i wiem, gdzie taki mogę znaleźć. Oto on. To jest mój basen. Wlewamy do niego mleko i wsypujemy moje gigantyczne, pyszne płatki. Niesamowite! W końcu mogę spełnić swoje marzenie. Wykąpię się w tęczowych płatkach. Wow, ale ekstra! Prawie zapomniałam o kaczuszce. Super! A teraz sobie przekąsimy. O tak, jakie pyszne! Czy to pączek? Dlaczego jest taki mały? A ja mam ładnego, średniego pączka. Jem takie codziennie. O, mój pączek jest ogromny. Nieźle, chcę jak najszybciej go spróbować. A Wednesday, twoja porcja to jakiś żart. Wednesday, nie strasz naszego przyjaciela. Nawet tego nie planowałam, ale super, że się udało. Muszę spłaszczyć tego pączka. Jeden cios i gotowe. Patrzcie, zrobił się o wiele większy. Hmm, jest bardzo dobry. Już, skończyłam. Teraz twoja kolej, Enid. Tak. Też wpadłam na pewien pomysł. Podobają się wam moje usta? Jestem gotowa pocałować każdego. Zacznij ode mnie, Enid. Mike, no co ty? Jesteśmy przyjaciółmi. Nie mogę się opędzić od tych chłopaków. Mm, moje usta są naprawdę słodkie. Teraz czas zjeść samego pączka. Mm, jest taki miękki. Rewelacja. Mike, teraz ty. W końcu. Tak bardzo na to czekałem. Tak, pączek jest tak ogromny, że zjedzenie go będzie wymagało dużo pracy. Będę potrzebował większej serwetki. I tak, przechodzimy do degustacji.
Mmm, ale pyszny. Smakuje magicznie. Dziewczyny, trochę mi to zajmie. Nie planuję się spieszyć. Chcę delektować się każdym kęsem. Ojej, jestem taki zmęczony. O, czuję nowy przypływ sił. Mogę jeść dalej. Został ostatni kawałek. Jak skończyłeś już pączka, Mike? Brawo, gratulujemy. Nie minęło nawet sto lat. Sam jestem bardzo podekscytowany. To było najlepsze osiemdziesiąt lat mojego życia. Co to za przyciski? Nie mam pojęcia. W takim razie ja pierwsza nacisnę. I co się stało? Patrz. Wow, co to jest? Wygląda jak bardzo mała czekolada. Jakie to urocze. Szkoda nawet to jeść. Ale bardzo chcę spróbować tej Milki. Mmm, czekolada nigdy źle nie smakuje. Szkoda, że tak szybko się skończyła. Chcę więcej, chcę więcej. Wybacz, ale teraz moja kolej. Naciskamy przycisk. Co się tak wystraszyliście? To tylko czekolada. Zdejmujemy opakowanie. A teraz coś z nią zrobię. Spokojnie, zaraz wszystko będzie gotowe. Teraz łączymy wszystkie części razem. I moja mała czekoladowa trumna jest gotowa. No co wy? Według mnie wygląda bardzo apetycznie. Próbujmy. O tak, smakuje mi. Mike, szybko, naciskaj swój przycisk. Dobrze, dobrze, już naciskam. A gdzie moja czekolada? Nic nie widzę. Czekajcie, a ja widzę. Jest naprawdę ogromna, leci prosto na nas. Ona nas przegniecie. Lada chwila z ziemią zderzy się ogromna tabliczka czekolady. Nikt nie wie, jak to powstrzymać. O nie, straciliśmy łączność. Wszyscy uciekać do bunkra. Enid, bierz suszarkę do włosów. Spróbujmy roztopić czekoladę. Myślę, że mój miotacz ognia sprawdzi się tu lepiej. O tak, udało się. A teraz potrzebujemy parasola. Naprawdę, zaczyna padać czekoladowy deszcz. Nieźle. Mmm, to jest pyszne. Faktycznie, miam, miam.
Okej, każda z nas ma hubę bubę. Kimberly ma najmniejszą. Mm, tak, ale nie szkodzi. Wpadłam już na pewien pomysł. Mogę nadmuchać moją malutką gumę do rozmiarów gumy Phoebe. Chwileczkę i jeszcze troszkę i... Spójrzcie! Udało mi się! Kim, zatrzymaj się, proszę!
Mary, miałaś rację. Uff, na szczęście guma wróciła. Ale niestety znowu jest malutka. Dobra, nic na to nie poradzę, zjem co mam. Mmm, bardzo pyszna. I nawet udało mi się nadmuchać z niej balona. Mary, kontynuuj. No dobra, to zaczynam. Mam hubę bubę w średnim rozmiarze. I nie mam zamiaru się nią dzielić. Mmm, jakie to jest dobre. O, mam pomysł. Mogę przeciąć gumę Mary i zjeść ją, dopóki tego nie widzi. Co tu się stało? Kim, jak ci nie wstyd? To była moja guma. Przepraszam, nie mogłam się powstrzymać. Wiesz co, ja też nie mogłam. Ej! Kurczę, teraz jestem cała brudna. Phoebe, kontynuuj. No nareszcie, mam mnóstwo gumy. W końcu dostałam największą porcję. Chcę ją całą rozwinąć. Wow, jaka długa tasiemka. Wydaje mi się, że wystarczy mi tej gumy na cały rok. O rany, Phoebe, nie widać cię zza tej góry. Mogłabym ci pomóc ją zjeść. Aj! Zapomnij, nie musisz mi pomagać. Potwór z gumy balonowej! Wiejemy! Nabrały się, ale dzięki temu mogę w spokoju wszystko zjeść. O nie, to ostre takis! Można powiedzieć, że mam szczęście, bo dostałam najmniejsze opakowanie. A ja mam średnie. A ja mam ogromne opakowanie! Już na sam widok mi słabo. Kim? Zaczynasz? Dobra, spróbuję. Mmm, to jest nawet całkiem smaczne. A teraz bardzo ostre! Mam w buzi prawdziwy pożar! Mary, pomóż mi! Już, już. Mam tu mini straż pożarną do mini pożaru. Gotowe? Włączam wodę. Uff. Zrobiło mi się o niebo lepiej. Dziękuję bardzo, Mary. Phoebe, twoja kolej. Rzeczywiście, teraz ja. Jeśli Kim sobie poradziła, to mnie też się uda. Naprawdę na początku to jest całkiem smaczne, ale po chwili robi się naprawdę gorąco! Jaki ogromny płomień! A tak przy okazji to można na nim przygotować popcorn. O, już słyszę, jak ziarna kukurydzy eksplodują. Mmm, pyszności. Hmm. Mary, twoja kolej. Chyba nie zapomniałaś o swoim ogromnym opakowaniu chipsów. O rany. Dobra, na pewno dam radę. Być może lepiej znoszę ostre przyprawy niż dziewczyny. Być może. Idzie mi całkiem nieźle. O nie! Zaczęło się!
O rany! To przecież kurczak! Ale fajnie! I naprawdę smacznie! Ech, jakie małe opakowanie paluszków Poki, aż mi smutno. A ja mam średnie opakowanie. A ja ogromne i w środku jest największy paluszek na świecie. Nie mogę się doczekać, aż go spróbuję. Ale to ja będę zaczynać. Ej, czemu w moim opakowaniu jest dziura? Co? Chomik je moje paluszki? Nie wolno tak robić. To moje smakołyki. Chociaż niech ci będzie, jesteś taki słodki, nie mogę się na ciebie złościć. Pogłaszczę cię, ty mój puszysty przyjacielu. Kim, kontynuuj. No dobrze, zaczynam. Mm, uwielbiam te smakołyki w czekoladzie. O tak, normalnie czad. Chcę zjeść wszystko naraz. To jest niesamowicie pyszne. O tak, skończyłam jeść. Phoebe, twoja kolej. No nareszcie. O rany, ale to jest ciężkie. Chociaż wiecie co? Po co mam to podnosić? Przecież mogę zjeść tego paluszka w ten sposób. O tak, to smakuje fantastycznie. Chciałabym już zawsze jeść poki w takim rozmiarze. Wręcz nie mogę się oderwać. Chwileczkę, wydaje mi się, czy ten paluszek się zaraz przewróci. Spadł prawie na nas. Tak, to było straszne, ale dzięki temu możemy zjeść paluszka wszystkie razem. Częstujcie się, dziewczyny. Nic lepszego w życiu nie jadłam. No, masz rację. O rany, mam ogromne wiaderko z ziarnami popcornu. A ja mam średnie, też nieźle. A co ma Kim? Ech, a ja mam znowu malutką porcję. Co? Naprawdę tu jest tylko jedno ziarenko? Hmm, ale już chyba wiem, jak je przygotować. Mam tu rękawice Ironmana. Tylko spójrzcie! Kilka sekund i za pomocą ultramocnego laseru ziarenko zamienia się w popcorn. A prosto do celu. Pyszne, ale bardzo mało. Phoebe, kontynuuj. Ja? Świetnie. Okej, a ja przygotuję mój popcorn na patelni. Postawię tu wiaderko z ziarnami, przykryję pokrywką. Ale chyba coś jest nie tak, pokrywka powinna przykrywać całą patelnię. No, od razu lepiej.
O rany! Łapiemy pokrywkę i zajadamy się popcornem. Mmm, jakie to jest pyszne. Bibi, a może się ze mną podzielisz? Nie mam mowy. Popcorn jest tylko mój, zapamiętaj to. Wredota. O, przecież mam jeszcze rękawice Ironmana. Uważajcie! Aaa! Co wy zrobiłyście? Mój popcorn zaraz wybuchnie! Kimberly, to twoja sprawka. Jestem tego pewna. O rany! Wow, jak dużo popcornu! No, zgadza się, dziewczyny, częstujcie się. Mniam, mniam. Wielkie dzięki, Mary. Właśnie tego potrzebowałam.